Mega świnia. Znaczy takie mini te świnki będą. Ale i takie otworzymy. Pierwsza. My takiej pełnej nie mieliśmy, widzowie. 25. Nie, co jest? Poczekajcie, widzowie, bo coś mnie z gry wywaliło. Nie wiem dlaczego. Może był jakiś błąd z tym prosiaczkiem. <laughs> Prosiaczek. No dobra. Przyciszę, żebyście mnie w ogóle lepiej słyszeli, bo mnie tak słychać, jak przyciszam. Ach, lag. Dobra, widzowie, czemu nie mogę tu odebrać mega świn? Ale pewnie muszę to wybrać. A jakie to jest konto? A dobra, już myślałam, że świnkę straciłem. Mam znowu, pewnie znowu będzie 25 puszek no. Samo, tylko mi się zlagowało. Aha, 300 dropsy. Poczekajcie, widzowie. Okej, już się logujemy na drugie konto. Teraz na główne, tam malutko świni robiłem, to pewnie będę miał słabiutko. Ale zobaczymy, widzowie. Dobra, dobra, to już jest niepełna. A no bo tam. Aha, to sama nagroda też 25 blingu. Ale słabiutkie. Jak widzicie, to mało do 18 rangi na Jessie brakuje. Teraz idziemy na od 0 do boksera. Może niedługo zrobię odcinek, bo już dawno nie robiłem. No i patrzcie. Mega świnka. Dobra. Legendarny? Nic nie mówię. Serio. Najgorsze, co mogę. O, patrzcie, co jutro będziemy mieć. Piszcie w komentarzu, kogo wybrać, Edgara czy Griffa. To już się logujemy na kolejne konto. Może teraz tak, teraz w Brawl Stars. Bo się tu jeszcze nie logowałem, jak widzicie. Stop, a na to na średnim to na pewno nie mogę. No bo nie mogę się nawet. Stop, to. A tak będzie legendarny. Nie, już nie może przecież być, nie. A tu mamy czwarty dzień. Szef Brawl. Teraz stop, czemu mi się tu legenda świata pokazała, widzowie? Nie wiem dlaczego. No dobra.
Top, to jest legenda Kacper. No tak, na tym koncie nie mam mega świni. Dopiero? Ale duża? Tak naprawdę trochę trzeba was pozapraszać. Zapraszam was do mojego klanu. To mój kolega tu jest dowódcą, jak wiecie. Czekajcie, macie jego ID. Przepiszcie je sobie. Dobra. Macie? Chyba macie. No to dobra. Czekajcie, bo prezentów tych zielonych nie odbierałem. Może jackpota wydropimy. Nie, nie ma. Ale to było słabe na tym koncie. Od zera do boksera. Legendarny star drop, coś takiego. Nie, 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 widzowie. Kurczę, teraz sobie przez przypadek gierkę zagrać. Nawet nie wiem kim. Aha, Penny. Mhm. A. Laga mam. Aha. Rozwalili mi widzowie, jakim jestem bambikiem. Teraz mi chłop strzelił. Nie strzelił. Dziwne. Dobra, pomagam ci. Dobra, jak widzicie, troszeczkę tam umiem grać. Patrzcie, teraz tam bije się. Emotkę jeszcze im dam. Dobra, masz, masz. Dobrze, dobrze. Chodź. Kurde, Nita, co ty wyprawiasz? My tego w życiu nie wygramy. Jak się tak będzie grać? Dobrze, dobrze. <laughs> Co oni odwalili? <laughs> To jest śmieszne. Nie wiem, czy tę drugą stawiać, ale postawię drugą. Patrzcie, dwóch naraz rozwaliłem. Ciach. No przecież nie musiałem drugiej armaty wystawiać już. Dobrze, dobrze, strzelić nareszcie, no nareszcie. Penny. No takie głupie minuty dobrali do drużyny, że naprawdę. Bramek strzelać nie umiem. No dobrze, że ta umiała Nita.
Jaka najlepsza akcja? Aha, to jest najlepsza akcja chyba dla nich. Prawie gola strzeliła. No to my prawie strzeliliśmy gola. O, stardropiki jeszcze mamy. To tu już nie są z mega świni. A, tutaj przecież jeszcze. Jackpot. Widzowie, jackpot wydropiliśmy. No to jest nienormalne, że jackpota my. Przypadkiem teraz jej nie zdobędę jakoś. Kupujemy Jessie, widzowie. Odblokujemy nową zadymiarę na dzisiejszym odcinku. A teraz odblokujemy chyba Poco, tak? No tak, Poco. O, jeszcze na Poco przejdźmy. Poco niedługo odblokujemy pewnie. Ulepszymy ją sobie, do niej mam hyper do ładowania na głównym koncie. Dobrze, to idziemy teraz na kolejne konto odebrać. Legenda świata. Czyli konto od zera do boksera, jak już wam mówiłem wcześniej. Aha, tylko 10. Patrzcie, ile mam golda, 3000. Teraz Kacperos. Przypadkiem na Kacperos nie odbierałem? Znowu. Pewnie zaraz mnie z gry wywali. Nie wywaliło. O. Dobrze. Ale jackpot. Ale jackpot. Drugi jackpot na tym odcinku, widzowie. Może ktoś to liczy. Ale ten jackpot by mi się no to od zera do boksera przydał, to już bym miał chromatyka. A to myślę, że jeszcze zdobędę jakiegoś chromatyka, bo bym chciał. Tu też sobie starcza wezmę. Co o tym powiedziałem wam, widzowie. Widzieliście tego skina PSZ? Wczoraj z legendarnego Stardropika. Ale to było dobre. Najpierw rzadki Stardrop, no miałem podwójne. Rzadki. A pomyślałem, a to pewnie już drugi nie będzie legendarny. A taki legendarny. Wow, tak nigdy nie miałem, widzowie. Co nowego? O co wam chodzi coś nowego?
Darryl? No bo jeszcze tutaj odebrałem, widzowie, zapomniałem. Co tu? I chyba już mi ostatnie konto zostało. No tak, ostatnie. Dobrze, widzowie, że mam teraz 10 dni, żeby mój klan rozpędzić. Stop. Ej, ja tu już Shelly mogę na 10. moc ulepszyć. To ulepszamy. 3, 4. Pięknie. Pięknie, widzowie. Tutaj to na legendarne były darmowe. Wow, 10. moc. Mój kolega, ten co jest dowódcą, ma na niej 11 i ma hyper doładowanie. Mam odznakę hyper doładowania i spray hyper doładowania i ikonę gracza też. No to naprawdę normalnie jest. To słyszeli na wszystko już. Hyper doładowanie. O ten. Tak w ogóle tą godzinę tam był aktywny. A dobra, widzicie już. No to żegnam się z wami, czy chyba że coś tu jeszcze zrobimy. Dobra, to zrobiliśmy. Kurczę, nie chcę odcinka kończyć, taki fajny odcinek. No dobra. A dopiero za 10 dni dają świnie. To bardzo fajnie, to sobie cały skład zapełnię. Zobaczycie to, widzowie, to nara.